Znajdujemy się teraz na ulicy 11 listopada w Tykocinie, gdzie realizujemy badania wykopaliskowe wyprzedzające wymianę kanalizacji i infrastruktury technicznej drogi, która wcześniej jeszcze tego nie miała. Inwestycja jest realizowana ze środków powiatowych oraz gminnych. I właśnie chciałbym dzisiaj Was zaprosić na wykop, pokazać Wam, co odkryliśmy i co jeszcze nas czeka. Nasz wykop nie jest zbyt szeroki, ponieważ jest założony w miejscu, gdzie będzie realizowana sama inwestycja. Jako że ochrona konserwatorska Tykocina jest ścisła, konserwator zabytków zalecił, że w miejscu, gdzie będzie wkopywana cała kanalizacja, były przeprowadzone najpierw badania wykopaliskowe. Już mamy pierwsze efekty, jak widzimy. W pierwszym wykopie, tutaj, gdzie kopie nam mój kolega kustosz Adam Wawrusiewicz, mamy obiekt prawdopodobnie XV-wieczny, piwnicę zasypaną właśnie kaflami pozostałościami pieca. Dalej, to ten jasny fragment to są sama powierzchnia wydmy, która była przed Tykocinem samym. I dalej kolejne wykopy, te, które widzimy w oddali, to są wykopy, gdzie pod brukiem z XVIII wieku znaleźliśmy warstwę późnego średniowiecznego Tykocina.
U nas jest skan.
Czyli tak, mamy płytę całego kafla, przepaskę i nogi, prawda? I tutaj była druga pewnie postać i one razem w takim tańcu, tak jak na tamtym analogicznym kaflu. Tutaj dalsze fragmenty poszczególnych właśnie czasz. Całość w spalonej glinie ze śladami spalenizny. O, mamy tak. Czyli dzisiejsza powierzchnia samego bruku, niżej 40 cm warstwa gliny i podsypki pod brukiem i mamy spalenie wojenne. To zapewne będzie jakaś druga wojna światowa, pierwsza wojna światowa. Niżej podsypka, wyrównanie i warstwa tutaj już wchodzi, już taka nowożytna. A niżej już dalej, nie wiem, czy będzie to przebarwienie jeszcze widoczne, nie jest, ale niżej znaleziska garnków średniowiecznych takiego typu. I popatrz. Czyli dosyć taka, już ten jest właśnie z przełomu, z średniowiecza i nowożytności, bo technologia wykonania samego po przełomie widoczna jest średniowieczna, a forma sama jest już bardziej nowożytna. Czyli mamy przejście z jednego w drugiego. I klasyczne zdobienie takimi bruzdami. I to był gardło właśnie do przetrzymywania rzeczy sypkich, jedzenia ogólnie. To bardzo często się biły, taka przeżywalność takiego garnka to jest jedynie parę lat. I tak, tam w wykopie mieliśmy jednego in situ, to jest kolejny. I tak jak mówiliśmy, że postać ręka, głowa, tułów i nogi tańczącej osoby. I drugi fragment, który mniej więcej tutaj by się znajdował, gdzie mamy kolejne bardzo rzadkie znalezisko.
Też właśnie gdzieś tak XV, już początek XVI wieku. No, fragmenty innego typu kafli, takich bardziej wypełniających, które już tylko miały czystą funkcję grzewczą w postaci takich garnków, dlatego nazywamy je kaflami garnkowymi. Żłobienia w środku, z zewnątrz widoczna właśnie obmaska pieca. To te kamienie z profilu to wcześniejsza warstwa bruku.
To jest poziom bruku. To jest poziom bruku. Na podsypce.
Aha.
Tu też mamy poziom bruku do pewnego momentu. Starszy niż ten.
Jasne. A tutaj dochodzimy już do warstw już jeszcze starszych.
W zasadzie to jest jedyne jeszcze z materiałem.
Mhm.
To już jest jałowe.
Jałowa, czyli to już ta warstwa taka pozbawiona zabytków.
To jest prawie, znaczy są jeszcze pojedyncze, ale generalnie mamy to już poziom gruntu dawny, przed jeszcze jakby powstaniem miasta.
Czyli dochodzimy do takiego poziomu dna Tykocina. I teraz przygotowujemy się do dokumentacji.
Poziom do dokumentacji.
To co, zaraz dronem wzniesiemy się, zrobimy parę zdjęć.
No dobra, to czyścimy, tak? O, charakterystyczny zgrzyt. Fragment krzemienia, nie?
To epoka kamienia, tak?
Tak. Jesteśmy, proszę Państwa, głęboko. O, zobaczcie.
Co masz?
Kolejny wiór krzemienny.
Półsurowiec do wytwarzania narzędzi.
Dokładnie. Zbieramy wszystko na razie. Potem odłożymy to na mi... O, znowu coś szarpnęło, ale to nic, kamyczek chyba. W każdym razie tuż pod brukiem. O, słyszycie?
Mhm.
Ale to jest kamyczek tutaj. Nie tylko. A tu zobacz, zęby się szczerzą.
Aha.
Ale to zapewne przez kreta przeniesione, nie?
No tak, w zaciemieniu jest.
Widzicie, w zaciemnieniu w krecie kret przeszedł tędy i zęby jakiegoś zwierzęcia. No ale z warstw zapewne wyższych już warstw miejskich, nie?
Podać ci pędzel?
Niezwiązane tutaj z nami. Podaj mi pędzel, oczyścimy. Zobaczymy, jak to wygląda. Co, obok jest krzemień. No tu fragmenty jakiejś żuchwy zwierzęcej. Zobaczcie, ewidentnie w wypełnisku kreta, nie?
No tak, tutaj widać tunel, którym kret się poruszał.
Tak. O, zobaczcie, znowu mamy fragment Cegły, ale też skreta. Czyli mniej nas interesujący tutaj. Najbardziej interesuje nas ten materiał, który jest dokładnie w miejscu jego pierwotnej depozycji, czyli w tym piachu.
Czyli zapewne mam do czynienia z jakimś obozowiskiem, przystankiem.
Zapewne niewielkie obozowisko. Na razie największe zagęszczenie tych zabytków mamy na szczycie tutaj, kulminacji terenu, na szczycie wydmy. Zapewne coś w stylu jakiegoś jednego, dwóch szałasów pozostało potem, przynajmniej znaleźliśmy na razie około 300 krzemieni, narzędzi różnych, też ostrza strzał. No i fragmenty naczyń. Między innymi dość rzadkie elementy zdobione, fragmenty den ostrych. Także niezwykle ciekawe rzeczy. Zaraz zobaczymy, może coś się jeszcze trafi.
Bliskość rzeki chyba jest ewidentna, że to by mógł być przystanek na trasie.
Trudno powiedzieć, czy przystanek na trasie, bo <clears throat> zakładalibyśmy, że przystanek, to zakładalibyśmy, że musieli być cały czas w ruchu. Generalnie w ruchu byli, ale jest to jakieś miejsce dogodne do funkcjonowania tychże społeczności. Dlaczego dogodne? Dość wysoko położone nad rzeką. Zazwyczaj ślady ich odnajdujemy w obrębie samej doliny, a nie tak wysoko na krawędzi. Być może jest to związane z jakąś sezonowością i na przykład w okresie zimowym mogli się przenosić, czy swe obozowiska zakładać na krawędziach tych dolin, czyli znacznie wyższych partiach terenu. Kluczowe w tym wszystkim jest jakby dokumentowanie każdych zabytków w położeniu ich in situ, czyli najpierw eksplorujemy, potem zostawiamy je w tym samym miejscu położenia, następnie nanosimy na plan wykopu z poszczególnymi numerami. I takie plany z dystrybucją źródeł krzemiennych macie na przykład tutaj, nie? Możecie sobie wyobrazić, jakie jest tego zagęszczenie. Każdy numerek to jest indywidualny zabytek krzemienny w jego miejscu położenia.
No tak więc po wykopaliskach oczywiście jest etap samej inwentaryzacji. Jak widzimy, setki kafli odkrytych z tego jednego obiektu wskazują nam na to, że jest to piec z XV wieku. Charakterystyczne są kafle płytowe ze zdobieniami, tutaj w postaci właśnie liści kwiatów, liści roślin, a także takie rozetowe zdobienia pośrodku właśnie kafla płytowego. Interesujące też są te kafle koniczynowate, które właśnie wskazują na starszą chronologię samego pieca. To, co teraz nas czeka, to oczywiście po tym, jak ten materiał obeschnie, umycie go i rozpoczęcie rekonstrukcji, które, mam nadzieję, pomoże nasz dział konserwacji zabytków.